Zero, niech ktoś się zaloguje.
Musimy tam ocean zrobić się wpierdalamy, bo to jest najłatwiejsze, co może być.
Nie, no ja to poliżę, pierdolę.
No już wbijam, bo
Mi już refy nie wyrabiają, ja tu mam kurwa lipę.
Trzeba, trzeba ten...
Musisz mnie otworzyć, Koper. Każdy mnie otworzyć.
Nowe beczki trzeba
Wiem, nie wytepuje mnie Horus.
Nasi giną.
Ej,
Pomóż mi, pomóż mi Dory przez zero, bo umrę. Pomóż mi przez Dory przez zero, bo umrę.
Otwórz mnie, otwórz mnie.
Na N N.
N N.
No się walili.
Kurwa, no i chuj.
Oskar, skoczysz do mnie?
Perłę cyknąć.
Nie wiem, no.
Gdzie jest? Ich mnie
Zabiję się od góry.
No jazda, jazda, kurwa. Na sam dół wlej, wpierdalajcie. Jazda, jazda z nimi. Jazda, grifujcie, kurwa, róbcie syf totalnie. Macie to rozpierdolić, rozpierdol ma być. Jazda, jazda, na pełnej, na pełnej, kurwie.
Spierdol!
Enchatu, enchatu nie mają.
Obsem kurwa, wszystko tam, ich.
Leci.
Armaty niszczę.
Grif obsem róbcie, róbcie grif, syf,
Armaty nie ma, armaty nie ma, armaty nie ma.
Ale jebło!
Nie, no, tam jest lipa, tam jest chuj.
Buchają.
I sandy przecież to nie wyjdę.
Dobra, kurwa, czekajcie, ja idę sobie robić tunel i kurwa robię home.
Pojebało, kurwa. Siema, kurwa, dawaj galeksik. Nie ma armaty znowu.
No i klasa.
Wypuszczać mnie, wypuszczać mnie z tej...
Nie no, panowie, pomóżcie, panowie.
Czym jest
Polizał, polizał, bo on jest w wodzie, on jest w wodzie.
Czym jest gildia to? Gildia to.
Nie wiem, z nimi raczej.
Nie no, Krzychu.
Tak, z nimi.
Miałem takiego geja, że to hit.
Wodę trzeba powylewać.
Już przyjdę.
Raktuz Bombardier.
Dawaj, szczura.
Kurwa, pewnie że ktoś tam mieszka i granda zajebie, no.
Szczurini, dawaj. Bijamy się.
Ja muszę, muszę, bo ja się tam dopiero wbiłem.
Nie mam wody.
Też wypierdalam.
Nie ma to jak shiftować lightom i oni cię biją.
Skopuj tego.
Mam, mam, jest armata.
O, armatka zniszczona znowu, ale jazda.
Ty kurwa, nie, no się wjebać się.
Klasa, klasa.
Muszę mieć homa jeszcze.
A, tak.
Zniszczona armata, zniszczona do tak?
Teraz się żyje.
Pięknie.
Dobrze.
Dobra. Uciekłem jeszcze, S.
No żeż ja pierdolę. Nie udaję.
Tu. Ale mnie już wnerwiałem powoli. Ej, kom, daj jedną.
Bada, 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 bum.
Ile przegrywacie?
Zabiłem! O, pierdolną! Od T N T!
Nie, nie mam sam.
Dobijaj psa, dobijaj psa. Naharaj mu na grób.
Koksa zeżar.
Zabiłem.
Idę do tego, idę do tej armaty, wbijam.
Ja
Oj, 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 ale to imba!
O, armata spada.
O kurde.
No kurwa! Za chuje zajebane.
Nie wiem, czy nie wywalę.
Co jest kurwa z tym serwerem? Ja padam, ja pa... Ja pierdolę, dobra. Kocham Prot jeden, nieważne.
Ale ktoś dał tego salwę! Puść tą salwę, kto puścił.
W której beczce, w której beczce, w której beczce?
Jak się gra na Prot jeden? Super się gra.
Leci salwa, leci salwa. Raz,
Dobra, uciekam, uciekam.
Leci, leci.
Ja widzę, że jakiś valorancik.
Gdzie jest twoja karta?
Siema, co tam?
Nie ma.
Potrzebujecie problemu.
Oni ci kartę wybuchnęli.
dziesięć minut, nie, serio.
Naprawiałem armatę znowu.
Boli was. Boli was
Która strona w tej fosie cię biją?
Dawać siury.
Tak, boli się wielkie pie, pie, tego?
Mordo, cztery minuty wstaję i rozwalam armatę. Kumasz to?
Dobra, uciekamy stąd.
Niestety jak zwykle w jedną stronę się wpierdalam.
Ej! Raktuz!
Dobra, da ktoś perły?
Ej, Raktuz!
Dobra, wysadzam was przy grupy jebane.
W armacie!
Kurwa, nie,
gildii może nie być.
Armata rozjebana, armata rozjebana.
Napisz im, żeby się nie śpieszyli. Mają
Armata rozjebana.
rozpierdolona terenu.
<laughs> Chłopaki mnie zrzucić nie mogą, co się dzieje? Chłopaki, co się dzieje?
Ej, dobra, ale Dory, możecie tak wyjść z albo pomóc, kurwa.
Dobra, a chociaż itemy dajcie, no.
Dajcie do Raktuza.
Chyba Raktuz można, no. A nie, ja nie mam permisji. Kurwa, ej, dasz permisję
Do Julkena, do Julkena. A, już daję każdemu.
Kurwa, ma. Nie mogę, czekaj.
O kurwa, tu jest.
Ja się walili.
Dobra, tepam, tepam.
Do Julkena, nie klikaj tego
Armata rozjebana, armata rozjebana.
Chociaż.
Okej, ale chyba
Nad jajkiem będą. Przebijemy jako
Ty Tomczakowski, jesteś w jajku? Znaczy w tym?
No nie, biją mnie.
Opet tutaj, no nie mogę.
Wody leci.
Oskar rozkopuje cię.
Zamurował nas.
Ale nie, ja nie, mnie nie rozkopujesz, ja nie, ja nie, to nie ja.
To Tomczak tam jest.
Ty? To Tomczakowski w takim razie.
Ty!
Frajer.
Ale idiota.
Łatwo!
Mam trzy perły dla ciebie, Oskar, z niego.
Dawaj, dawaj.
Niewidka, niewidka spycha. Niewidka spycha, niewidka nie jest nami.
On rzucił taką lanową, taką buntowską.
Mieli granat. Wybuchają.
Witamy w armatce!
Wysadzajcie, wysadzajcie ich, oni Blastprota nie mają, oni to giną, kurwa.
Nie, nie.
Nie strzelaj!
Daj jeszcze chwilę.
Big Stick rozkopuje cię.
Rozkopuję cię, Uciekaj, klubem, uciekaj.
Do, do, za tobą, za tobą, Big
Ja stąd wycie... Nie, no nie ma, ten per...
Wysadzaj, wysadzaj.
Nie mają sensu.
Wysadzaj to, dawaj to!
Wysadzaj, wysadzaj.
Ja pierdzielę.
Wedem, wysadzaj to! Dobrze, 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 i druga stąd, druga stąd.
Powoliłem to.
No.
Jeden...
Witamy w mojej kuchni. Co oni tu kurwa ćwiczą, co to kurwa jest?
Hmm.
Chyba trzeba im to zniszczyć.
Eee, bo my wyjął tego w
O kurwa, witamy w Bydgoszczy. To jak Bydgoszcz wygląda.
O panie, pomocy dół!
O kurde! Bez już jestem.
To dużo.
O, ale jazda, chyba im zgrifowałem coś, co nie chcieli. Ale jazda.